Witam, ja jestem Kamko i w tym filmie omówię statystyki Effort Values, w skrócie EV, i jak je trenować. A więc zaczynając, EV to inaczej dodatkowe wartości, które każdy Pokemon otrzymuje do ogólnych statystyk. Aby je zobaczyć, wystarczy wejść w Summary, przejść do zakładki statystyk i wcisnąć przycisk X. Niestety możemy zobaczyć tylko ogólny wykres, ale wiedząc, co robimy, jest on w zupełności wystarczający. W grze mamy do rozdysponowania 510 punktów EV. 4 punkty EV równają się jednemu punktowi statystyk na maksymalnym setnym poziomie Pokemona. Jedna statystyka może mieć nie więcej niż 252 EV. Dzieląc to przez 4, do statystyki możemy dodać aż 63 punkty, co jest naprawdę wysoką liczbą. Najbardziej powszechnym sposobem rozdawania punktów EV jest maksowanie dwóch statystyk, np. ataku i speeda, oraz dodania pozostałych punktów np. w HP. Jako że 510 EV przy dzieleniu przez 4 daje nam resztę 2, te pozostałe punkty są niestety marnowane i nic nie wnoszą. W Pokemon Sword i Shield EV można trenować na trzy sposoby. Walki z dzikimi Pokemonami. Każdy Pokemon, który znajduje się w partii, otrzymuje statystyki EV po pokonaniu dzikiego Pokemona. Co za tym idzie, podczas przechodzenia gry nasze Pokemony mają już jakieś EV. Każdy stworek daje nam inny punkt EV, dlatego musimy wiedzieć, kogo musimy pokonać, aby dostać to, co chcemy. To są Pokemony, na które patrzę ja, gdy trenuję swoje. Pokonując je, dostajemy cały czas takie EV, jakie chcemy. Jeśli znajdziecie jakiegoś innego Pokemona i zastanawiacie się, jakie on daje EV, możecie to łatwo sprawdzić na przykład na Serebii. Lecz jak możecie zauważyć, pokonanie tych Pokemonów daje nam tylko jeden albo dwa EV. Wbijanie maksymalnej wartości byłoby bardzo czasochłonne. Dlatego, aby zmaksymalizować efektywność takiego treningu, po pierwsze musimy się wyposażyć w power przedmioty. Możemy je kupić w Hammerlock w centrum Pokemon u NPC obok sklepu. Są trochę kosztowne, szczególnie gdy celujemy w zakup ich wszystkich, ale uwierzcie mi, że jest to zdecydowanie szybszy sposób trenowania EV niż drugi, o którym powiem zaraz. Każdy z tych przedmiotów daje dodatkowo 8 punktów EV poza tymi podstawowymi wartościami za pokonanie Pokemona. Zatem sumując, co pokonanie dzikiego stworka możemy uzyskać 9 albo 10 punktów EV. Zdecydowanie wygląda to już o wiele lepiej. Ale możemy pójść z tym jeszcze o krok dalej. Gdy nasz Pokemon ma Pokerusa, to ilość zdobywanych EV jest dublowana. Zatem dodając power itemy, podstawową wartość z dzikich Pokemonów i mnożąc to razy 2, możemy uzyskać aż 18 lub 20 punktów EV co pokonanego Pokemona. Zatem po pokonaniu 13 dzikich Pokemonów mamy już zmaksowaną jedną statystykę. I zakładając, że każdy z Pokemonów w partii trzyma ten przedmiot i ma Pokerusa, możemy trenować aż 6 Pokemonów naraz i nie zajmuje to wiele czasu.
Pokerusa możemy znaleźć, walcząc z Pokemonami w dziczy. Po pokonaniu dzikiego stworka mamy 1 na 21 845 szansy, że Pokemon będzie mieć Pokerusa. A więc szanse na znalezienie tego są zdecydowanie mniejsze niż Shiny, więc najlepszym rozwiązaniem jest wymiana z kimś. Sprawa z Pokerusem jest o tyle fajna, że łatwo rozprzestrzenia się na Pokemony w partii. Jedyne, co musimy zrobić, to mieć jednego nosiciela w drużynie i pokonać dzikiego Pokemona. Wtedy jest szansa, że Pokerus rozprzestrzeni się na resztę Pokemonów. Co do wymiany, myślę, że nie jest wcale aż tak trudno go znaleźć. Mamy sporą szansę na otrzymanie jednego Pokemona z Pokerusem, wymieniając się chwilę na Surprise Trade. Ewentualnie możecie poszukać kogoś do wymiany na innych pokemonowych grupach lub Discordach. Tutaj z przyjemnością mogę zareklamować serwer, na którym jestem współadminem. Jeśli szukacie czegoś do wymiany, chcecie powalczyć bądź wziąć udział w organizowanych przez nas turniejach z nagrodami lub chcecie po prostu pogadać, serdecznie zapraszamy do nas. Link znajduje się w opisie. Miejcie też na uwadze, że Pokerus ma dwie fazy. Fazę nosiciela i fazę wyleczoną. Same nazwy wskazują, co oznaczają. W pierwszej fazie Pokerus może być przenoszony na inne stworki, a w drugiej już nie. Lecz oba przypadki benefitują zdobywanie EV, więc nieważne, w której fazie znajduje się wasz Pokemon, dalej będzie otrzymywać podwójne EV. Pamiętajcie tylko, że aby nie tracić Pokerusa, musicie mieć co najmniej jednego nosiciela, który rozprzestrzeni wam Pokerusa na wasze nowe Pokemony. W takim wypadku odłóżcie jednego Pokemona nosiciela do boksa i wyciągajcie go tylko na czas, gdy musicie rozprzestrzenić Pokerusa na resztę Pokemonów. Gdy Pokerus się rozprzestrzeni, odłóżcie go z powrotem. W taki sposób nigdy nie stracicie Pokerusa. Ok, omówiłem jeden sposób, teraz czas na drugi. Względnie jest on o wiele szybszy, lecz wymaga sporych nakładów waluty w grze. A chodzi tutaj o kupowanie witamin. Możemy je kupić w centrum Pokemon Wyndon za 10 tysięcy pokedolarów za jedną witaminę. Taka jedna buteleczka daje 10 punktów EV do danej statystyki. Zatem, aby wytrenować jedną statystykę do maksimum, potrzebujemy kupić takie 26, co daje 260 tysięcy pokedolarów. Aby wytrenować wszystkie punkty EV u Pokemona, musimy kupić takich 53, co kosztować na nas będzie 530 tysięcy pokedolarów. Dając same witaminki, możemy ulepszyć Pokemona w dosłownie parę sekund, ale pamiętajcie o tym, że w taki sposób trenujemy tylko jednego Pokemona zamiast 5 czy 6 naraz oraz jest to niezwykle kosztowny proces. Na dłuższą metę o wiele więcej czasu zajmie nam zbieranie pieniędzy na witaminki niż kupienie power itemów za BP i trenowanie Pokemonów, pokonując inne Pokemony w dziczy. Jest jeszcze trzeci sposób trenowania EV, lecz jest on trochę inny od reszty. Jeśli zależy nam na czasie, jest on również zarazem najmniej opłacalny ze wszystkich, lecz myślę, że warto o nim wiedzieć.
Możemy oddać Pokemony do Pokejobs. Lecz musimy liczyć się z tym, że abyśmy dostali najwięcej EV, musielibyśmy oddać Pokemony aż na 24 godziny, więc jak zależy nam na czasie, to musimy zrezygnować z tego pomysłu. Po 24 godzinach Pokemon dostaje 96 punktów EV, lecz możemy skorzystać tutaj również z Pokerusa, który pomnoży nam zdobyte EV razy 2, więc zdobylibyśmy 192 EV, lub dać power przedmioty. Pokemon, który będzie trzymał power item, będzie dostawał 8 dodatkowych punktów EV co godzinę bycia w Pokejab. Zatem, oddając takiego stworka z ów przedmiotem na 24 godziny, to nawet bez Pokerusa zmaksujemy mu jedną statystykę. Myślę, że jest to dobry sposób, jak mamy mniej czasu na granie, a mamy już jakieś gotowe, wyklute Pokemony. W międzyczasie możemy je oddać, aby się same trenowały i gotowe. Jeśli zamierzacie skorzystać z tego pomysłu, to polecałbym oddać Pokemony na 24 godziny na jedną statystykę, potem 24 godziny na drugą, a pozostałe punkty EV wbić już witaminką albo pokonać jednego dzikiego Pokemona. W ten sposób wytrenujemy Pokemona na maksa. Resetowanie EV. Wspomniałem o trenowaniu statystyk EV, ale co jeśli wytrenujemy je nie tak i chcemy je zresetować? Możemy to zrobić, dając odpowiednie berry Pokemonowi. Są osobne berry na każdą statystykę. Jedno berry resetuje 10 EV i zwiększa happiness u Pokemona. Zdobyć je można z berry trees albo z rajdów. A więc podsumowując, najbardziej opłacalnym systemem trenowania EV jest pokonywanie dzikich Pokemonów i zdecydowanie zachęcam Was do korzystania z tego. Statystyki EV są niezwykle kluczowe i powiedziałbym nawet, że dobre ich wytrenowanie jest najważniejsze wśród całego procesu trenowania Pokemona. IV, jak i natura są również niezwykle ważne, ale to EV dają najwięcej. Dlatego nie zapominajcie o trenowaniu EV. Jeśli celujecie w idealnego Pokemona, to oczywiście poza EV musicie pamiętać też o odpowiednich IV i dobrej naturze. Zrobiłem już o tym osobny film, więc jak jeszcze go nie obejrzeliście, to naprawdę zachęcam. Także to by było już wszystko. Zapraszam do odwiedzenia naszego Discorda oraz do zostawienia oceny i komentarza pod filmem. A jak chcesz zostać na dłużej i dowiedzieć się więcej, do pozostawienia subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!